Witam w specjalnym aneksie, czyli dodatku dla dzieci. Dzień dobry. Zrobimy dzisiaj razem kolorowankę, a nawet więcej. Zrobimy całą historyjkę do kolorowania. Będziemy potrzebować kartki A cztery, nożyczek, kleju, zszywacza i czegoś do pisania. Pokażę najpierw, co mam na myśli na podstawie kolorowanek, które powstały u nas w domu. Tą kolorowankę pod tytułem Coroczny Mistrz zrobił brat dla siostry, a tą Dzień Małego Elfka zrobiła siostra dla brata. Fajnie jest zrobić kolorowankę dla kogoś, kogo się lubi, prawda? Zainspirowaliśmy się, to teraz działamy. Książeczkę można zrobić na kilka sposobów. Ja pokażę dwa z nich. To jest pierwszy sposób. Bierzemy kartkę, składamy ją wzdłuż na pół, staramy się w miarę równo, rozkładamy z powrotem i rozcinamy po linii zgięcia. Mamy dwa podłużne paski papieru. Smarujemy klejem brzeg jednego paska, najlepiej na jakiejś podkładce, i sklejamy jeden pasek z drugim. Staramy się, żeby powstał jeden długi pasek. Można na przykład przyłożyć kartki do brzegu stołu. Sprawdzamy, czy było równo. Trzeba poczekać chwilę, aż klej wyschnie. Kiedy jest suchy, składamy pasek papieru na pół i jeszcze raz na pół. Potem jedną zewnętrzną część kartki odginamy w drugą stronę. Powstaje harmonijka. Każde z pól pomiędzy zgięciami to miejsce na jeden obrazek. Można rysować. Teraz drugi sposób stworzenia książeczki. Kartkę znów składamy wzdłuż, tak jak poprzednio. Rozkładamy i przecinamy. Mamy dwa paski. I teraz uwaga, zmiana. Każdy z pasków składamy na pół bez żadnego sklejania. Równo na ile możemy. Wkładamy złożone paski jeden w drugi.
I brzeg zszywamy zszywkami. Proponuję w trzech miejscach, żeby się dobrze trzymało i blisko brzegu. Odginamy kartki powstałej książeczki i już można rysować. O czym będzie wasza kolorowanka? Proponuję, wybierzcie coś, co lubicie rysować, albo coś, co lubi ten, dla kogo rysujecie. Może Dzień Małego Kotka, a może jak żołnierz uratował świat, albo jak samochodzik był najszybszy, albo w krainie elfów. Ja zdecydowałam się na Dzień Małego Kotka. Pokażę Wam, co narysowałam. Staram się, żeby obrazek miał trochę szczegółów, żeby nie trzeba było kolorować dużych powierzchni jednym kolorem, bo zauważyłam, że dzieciom się to nudzi. Dorosłym zresztą też. Czy lubicie, jak jest trochę śmiesznie? Ja spróbuję, żeby w mojej kolorowance był też śmieszny rysunek. A może to mogłaby być kolorowanka dla mamy, na Dzień Mamy albo na imieninki. Jeśli chcecie pokolorować moje kolorowanki, można je znaleźć pod adresem, który znajduje się w opisie pod filmikiem. Zapraszam. A teraz już się żegnam. Życzę Wam dobrego rysowania i fajnych pomysłów. Do zobaczenia następnym razem.